Dzień dobry, witam Was w kolejnej tygodniowej analizie indeksów. Ubiegły tydzień nie przyniósł rozwiązania w takiej wersji, w jakiej tego oczekiwałem, bo FOMC spowodowało sporą konsolidację i nie pokazało kierunku, natomiast NFP pokazało kierunek w dół, oczywiście zgodnie z przewidywaniami, że jakiś kierunek określi, ale nie był on tak mocny, żeby przebić liquidity pool, na które liczyłem. Za chwilę pokażę Wam w szczegółach, o co mi chodzi, natomiast najpierw przeczytajcie jeszcze oświadczenie. Zaczniemy jak zwykle od wykresu miesięcznego NQ i rzeczywiście pierwsze, co się tutaj rzuca w oczy od razu, to jest to, że po pierwsze przebiliśmy previous month low już teraz, a po drugie od góry zbudowały nam się już cztery takie w zasadzie wicki, które tworzą liquidity pool od góry. No co oznacza, że ten poziom 21 300, 280, 300, 400 w najbliższym czasie będzie bardzo trudno nam przebić. Więc raczej no, tu bym docelowo szukał gdzieś tam shortów, jeżeli w ogóle jeszcze do tego poziomu dojedziemy w najbliższym czasie, tak? Dalej schodząc na wykres tygodniowy, co my tu widzimy? No widzimy tutaj, że w dół mamy trochę miejsca, z pewnością aż do tej FVG 20 250, czyli to jest 1000 punktów od poziomu, o którym powiedziałem. To jest takie 1000 punktów, w którym możemy trochę się kręcić. Ten wolumen na tygodniowym wykresie za ubiegły tydzień też dosyć spory, co świadczy, że ta wyprzedaż no, nie była przypadkowa, tylko jednak z jakąś siłą ona idzie w dół, tak? Wykres dzienny to już poprzednie dwa FVG, o którym mówiliśmy, że będzie trudno je przebić. I rzeczywiście, zobaczcie, zgodnie z moją analizą z ubiegłego tygodnia, od tego FVG się odbiliśmy we wtorek i pojechaliśmy w dół, więc jakby, tak jak mówiłem w zeszłym tygodniu, te FVG są dosyć mocne. Dodatkowo mamy nowe FVG potwierdzony tutaj, ale co się dzieje od dołu, to jest ważne, żeby zwrócić na to uwagę, dlatego że obawiam się, że tutaj możemy mieć delikatną konsolidację, no chyba że mamy w tym tygodniu CPI, PPI, które mogą wybić nas w którąś stronę. Jeżeli jednak te wydarzenia nie spowodują wybicia, no to może być jakaś taka konsolidacja lekka. Dlaczego? Bo po pierwsze, zwróćcie uwagę na to FVG, które gdzieś tam tutaj nas ogranicza dosyć mocne, wielokrotnie reagowało przez wiele dni i też tutaj przez wiele dni. To jest ten poziom 21 tysięcy i okolice tak naprawdę, o którym rozmawiamy. Natomiast na NQ ja od już dłuższego czasu zwracam uwagę na liquidity poole, które tutaj były. Zaznaczałem je tutaj. Poczekajcie, może sobie zmienię tu może ustawienia, żeby było bardziej czytelne to. Dobra, mam nadzieję, że tak będzie lepiej. I drugi poziom liquidity pooli, czyli takich grup jakby wicków, cieni, które gdzieś tam reagowały na te poziomy, jest tu i trzeci jest tu dokładnie, tak?
Te poziomy myślę, że będą istotne w najbliższym czasie, bo liczyłem, że NFP, jeżeli pójdzie w dół, a tak się stało, chociaż też rozważałem scenariusz w górę jak najbardziej, nie ma jakby to czego się wstydzić, tak? Oba scenariusze były możliwe. Myślałem, że pójdą tak mocno, że przebiją to i zamkną się niżej i dojdą tu. Wtedy byśmy mieli dosyć jasny kierunek, byśmy po prostu dalej te niższe szczyty budowali niższe dołki. Tak naprawdę mamy te niższe dołki. Nie wiemy, czy to będzie pivot jeszcze, czy nie. To się okaże dopiero w poniedziałek, wtorek, może w kolejnym tygodniu. Ale wygląda na to, że ta droga w dół jest otwarta w miarę, szczególnie na Nasdaqu to dobrze widać, tak? Jeszcze dla porządku wykres 4 godziny, oczywiście jesteśmy pod EMA 200, więc jakby cała ta teoria z EMA 200 jest dalej sprawdzana, natomiast zobaczcie, warto zwrócić uwagę na to, że ta EMA 200 się dosyć mocno wypłaszcza. Taka wypłaszczona EMA 200 dla mnie oznacza też często konsolidację i rzeczywiście robimy te niższe szczyty, niższe dołki, a z drugiej strony budujemy trochę taki klin, z którego oczywiście możemy wyjść niżej, bo często to jest taki setup, że budujemy klin coraz niżej, taka energia jakby spada, takie odbijające się piłki, tak? Jak piłka się odbija, tak? Ona się odbiła trochę mniejszą energią, z trochę mniejszą, z trochę mniejszą, aż w końcu gdzieś tam się zatrzyma, a w przypadku rynku, no to ten rynek często idzie na dół, no bo nie ma tu już siły, żeby wybić się tak mocno do góry, znaczy wydaje mi się, że musi nabrać jakiegoś tu rozpędu trochę, więc rozważałbym te poziomy wsparcia na jakieś tam korekty, 740 plus minus i 320. Natomiast no, trend na razie mamy wyraźnie, wyraźnie w dół, z dokładnością do tej właśnie konsoli, takiej, która nam się buduje na wykresie 4-godzinnym, jednogodzinny, no wiadomo, że to oczywiście zależy, jak się wykres ustawi, jest delikatny spadek, ale ten spadek nie jest taki bardzo ostry i odzyskiwaliśmy tą EMę, odzyskiwaliśmy. Pytanie, czy teraz znowu odzyskamy, czy nie odzyskamy. Więc myślę, że trend w dół z dokładnością do tego, że chciałbym, żeby przebili to mocniej, wrócili i przebili jeszcze raz i gdzieś tu bym szukał wtedy shortów 21 400, 500 jest dobrym poziomem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na koniec może spojrzę szybko, jak wyglądają opcje na przyszły tydzień. No wyglądają tak, że rzeczywiście te poziomy, zgodnie z tym, co zaznaczyłem, są dosyć mocne. Możliwy jest powrót do 21 200, 21 240, nawet do 300, tak jak mówiłem, i potem ruch w dół aż prawdopodobnie do 21 750 lub aż do 20 500, gdzie mamy bardzo mocne zgrupowanie putów z wszystkich jakby ekspiracji opcji, tak? Więc no, będziemy się poruszali prawdopodobnie pomiędzy tymi poziomami, to przynajmniej na poniedziałek, potem oczywiście one się mogą zmienić. Idąc dalej, spójrzmy sobie na S&P 500. Tu jest sytuacja dosyć podobna, jeśli chodzi o wykres miesięczny. Także przebiliśmy previous month low. Nie ma tutaj takiej grupy pula takiego liquidity jak na Nasdaqu, więc troszeczkę to inaczej wygląda.
Ale ewidentnie wykres na razie idzie w dół. Wykres tygodniowy, no tu jest o tyle sytuacja inna, że zrobiła nam się, to już nawet w zeszłym tygodniu o tym mówiłem, czerwone FVG, więc potwierdza jakby ten kierunek. No i tutaj też przebiliśmy, to na dziennym może będzie lepiej widać, tu dochodzimy do kluczowego FVG 5817, który już kilka razy reagował i pewnie ono znowu zareaguje. Pytanie, czy to będzie reakcja i przebicie, czy reakcja i odbicie, tego nie wiem i kiedy to będzie. Wykres dzienny wreszcie, tak? To znowu, zobaczcie, tutaj stanęliśmy na tym FVG z wykresu dziennego, ale również też, zobaczcie, mocno przebiliśmy całą tą grupę puli i tutaj się wydarzyło dokładnie to, na co oczekiwałem. Jeszcze w środku dnia, w piątek to nie było tak wyraźne, natomiast na koniec dnia jednak zamknęliśmy się poniżej, czyli dla mnie te pule już nie są w tym momencie nie są już takie istotne. Teraz pytanie, co się zdarzy z tym FVG. Pewnie tu będzie jakaś lekka korekta i pójście dalej w dół aż do EMA 200 na dziennym 5735 plus minus. Wolumen też jest odpowiednio duży. Ten wolumen tu nie patrzcie na to, bo to jest czwartek, który był bardzo krótki w związku z pogrzebem Cartera. Więc jakby to wygląda, że kolejne poziomy, które nas mogą zatrzymać, no to będzie pewnie ten poziom i kolejny 5735 to jest EMA 200, tak? No ten nawet jest mocniejszy, bo aż tutaj się rozciąga. Nawet można było to rozciągnąć, słuchajcie, tu bardzo mocne wsparcie opór, więc 5800 na pewno będzie mocno reagowało i można próbować jakieś takie longowe nawet skalpy tutaj spróbować zagrać, ale ja bym wolał, żeby to się odbili, znaleźć tutaj shorta i poczekać, aż pójdą niżej, tak. No wykres 4 godziny jest nawet słabszy niż na Nasdaqu, bo zobaczcie, tam pokazywałem wam, że ta krzywa się wypłaszcza, a tu jednak ona idzie ewidentnie w dół. Budujemy niższe szczyty. Ja nawet rysowałem gdzieś tam na Discordzie u siebie taką linię trendu, tutaj ona została otrzymana też. I budujemy ten clean też, no nie? Więc to wygląda dosyć niedźwiedzio. Więc myślę, że 5800 w przyszłym tygodniu powinniśmy zobaczyć. I dla porządku wykres godzinny jeszcze, to tutaj się niewiele dzieje, też jesteśmy w słabym miejscu poniżej. Zobaczmy jeszcze poziomy opcyjne, jak wyglądają tutaj właśnie na tym S&P i zobaczcie, one się bardzo ładnie pokrywają z poziomem, który wyznaczyłem po prostu ze świec, nie patrząc na opcje, czyli ewidentnie ten poziom 5800 będzie reagował na pewno na początku przyszłego tygodnia, więc ja myślę, że będę szukał tu gdzieś w poniedziałek shorta aż do 5800, czyli to jest 70 plus minus punktów, może się uda złapać. Pewnie wejście będzie gdzieś na 5900, myślę, bo to jest GEX pierwszy dosyć mocny zwykle, więc liczę na wejście gdzieś 5900, może 5880 i stąd shorta w dół, a tutaj pewnie reakcja, może nawet będzie jakiś taki long, może większa próba odbicia, ciężko to na ten moment powiedzieć.
I na koniec spójrzmy sobie na Dow Jonesa. Ja już mówiłem na początku miesiąca, w poprzednim tygodniu, o tej zanegowanej świecy takiej bardzo mocnej do góry. I rzeczywiście styczeń ewidentnie powoduje, że my kontynuujemy. Przebiliśmy tak samo previous month low, więc ewidentnie mamy kontynuację. No, czy zobaczymy 39 tysięcy? Jest to dosyć prawdopodobne, ale to pewnie potrwa trochę dłużej niż miesiąc, tak? No tu też znowu, to też już będę się powtarzał do bólu, ale dużo słabszy wykres. Dwa FVG już dawno zbudowane na tygodniowym, opór najbliższy 41 500 plus minus. Tu się powinniśmy gdzieś tam odbijać, korygować. Warto zwrócić uwagę, że cena spada, wolumen rośnie na tygodniówce. No to jest dosyć mocny sygnał, że jesteśmy rozpędzeni, jest spore momentum tutaj w tym momencie, tak? Czyli nie zatrzymamy się tak szybko. Nawet jeżeli tu zrobimy jakieś odbicie, pewnie pójdziemy niżej. Tak to na ten moment dla mnie wygląda, tak? Przepraszam was, jakiś śmieć mi tutaj się plączą. No i teraz z drugiej strony jeszcze, tak? Tutaj my graliśmy w piątek na Discordzie longa z tego miejsca, takiego skalpika małego, bo wiedzieliśmy, że się odbijemy od EMA dziennej, EMA 200 dziennej. To jest jedyny indeks, który dojechał do tej dziennej EMA 200. Jak to historycznie wyglądało, warto sobie spojrzeć. Historycznie wyglądało tak, że w 2024 roku ta EMA reagowała dwukrotnie co najmniej tutaj. Tak? I reagowała oczywiście mocnym odbiciem i kontynuacją ruchu. Natomiast w roku 23 już nie było tak różowo, tylko ten rok nie robił też takich ruchów dużych, tak? Był bardziej konsolidacyjny. No reagowała tak, że schodziliśmy trochę poniżej i wracaliśmy, schodziliśmy, wracaliśmy, więc tutaj bardziej konsolidacja się odbywała, tak? Natomiast jak tu wyszliśmy w trend, no to wyszliśmy. Pytanie, co będzie tutaj? Może być downtrend, no może być wszystko, tak? Na razie liczę na to odbicie, dosyć duży wolumen też, reakcja na to mamy na dużym wolumenie, więc myślę, że tutaj najpierw bym próbował zagrać jakieś małe longi, chociaż no, musieliby mi to potwierdzić na mniejszym timeframe'ie, no bo tutaj no wejścia na razie wejścia nie widzę, tak? Jesteśmy pod EMA 200 na 4 godziny, w ogóle praktycznie nie odzyskaliśmy jej, tak jak na Nasdaqu i S&P odzyskiwaliśmy ją kilkukrotnie, to tutaj ten trend jest bardzo wyraźny w dół, zupełnie, zupełnie mocniejszy niż na tamtych wykresach, to samo na jednogodzinowej się dzieje, tak? Więc w zasadzie na dzisiaj to tyle. Resztę macie w newsletterze w formie tekstowej. Mam nadzieję, że troszeczkę to rozjaśnia sytuację i do usłyszenia wkrótce.